Witam Państwa serdecznie, nazywam się Adam Wykpisz, jestem asystentem w dziale edukacji i projektów Muzeum Historycznego w Legionowie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć historię dzwonu Józef, który widać obok mnie, a który znajduje się na wystawie stałej pod tytułem Dzieje Legionowa 1877-1990 w Muzeum Historycznym w Legionowie. Jest to jeden z najcenniejszych i najciekawszych eksponatów w zbiorach muzeum. Dzwon został ufundowany w 1935 roku przez podoficerów II Batalionu Balonowego w Legionowie, który stacjonował w koszarach przy ulicy Strużańskiej. Odlano go już po śmierci marszałka Józefa Piłsudskiego i miał na celu nie tylko uczcić pamięć o marszałku, ale również upamiętnić jego szczególne zasługi dla Polski. Na dzwonie widoczna jest inskrypcja, która brzmi: Wodzowi narodu, wskrzesicielowi niepodległości państwa polskiego, pierwszemu marszałkowi Polski Józefowi Piłsudskiemu, czcząc jego pamięć, ufundowali i przekazali potomności ten dzwon, nadając mu imię jego Józef, podoficerowie II Batalionu Balonowego roku pańskiego 1935. Dzwon został umieszczony w kaplicy garnizonowej, która powstała około 1919 roku. Została ona przekształcona z cerkwi wybudowanej wraz z powstaniem garnizonu carskiego w 1892 roku. Kaplica podlegała parafii pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej w Zegrzu. 1 listopada 1935 roku dzwon poświęcił biskup polowy Wojska Polskiego Józef Gawlina. W wydarzeniu tym wzięła udział cała kadra zawodowa legionowskiego garnizonu. Wraz z wybuchem II wojny światowej zanikają informacje na temat dzwonu. Nie wiadomo, jak dzwon przetrwał ten trudny czas II wojny światowej, jednak najważniejsze jest to, że ocalał w tym ciężkim czasie wojennym. W 1945 roku Czesław Jachacy, żołnierz batalionów chłopskich, trafił na trop dzwonu. Okazało się, że znajduje się on w radzieckiej składnicy wojennej we wsi Krusze koło Tłuszcza. Czesław Jachacy bardzo chciał zobaczyć ten dzwon, a kiedy go ujrzał, postanowił za wszelką cenę zdobyć potrzebne środki finansowe na wykup dzwonu.
O pomoc poprosił okoliczne wsie, ale przede wszystkim pobliskie parafie. Dzięki temu udało się zebrać potrzebną sumę i dzwon został wykupiony. Po wykupie dzwon trafił do parafii Świętej Trójcy w Niegowie, a następnie do parafii Świętego Michała w Grodzisku koło Marek. Tam z czasem pamięć o dzwonie zaczęła zanikać. Na nowo trop dzwonu został odkryty w 1994 roku. Pojawiła się wtedy myśl, żeby dzwon wrócił na swoje pierwotne miejsce, do Legionowa. W dużej mierze dzięki szczególnemu zaangażowaniu i poświęceniu ówczesnego wicepremiera profesora Aleksandra Łuczaka oraz ówczesnego prezydenta miasta Legionowo Andrzeja Kicmana dzwon udało sprowadzić się do Legionowa. W mieście znalazł się 24 marca 1996 roku. Odbyła się wtedy wielka uroczystość w kościele garnizonowym, w której wzięli udział przedstawiciele duchowieństwa, władz samorządowych, wojska i mieszkańcy miasta. Kiedy w 2001 roku powstały zbiory historyczne miasta Legionowo, dzwon został przekazany tej instytucji, a w 2006 dzwon trafił do zbiorów nowo powstałego Muzeum Historycznego w Legionowie i tutaj w muzeum znajduje się do dnia dzisiejszego. Obecnie można go oglądać i podziwiać na wystawie stałej pod tytułem Dzieje Legionowa 1877-1990, na której właśnie się znajduje. Dziękuję za obejrzenie nagrania. Zapraszam do zapoznania się z pozostałymi filmikami na naszym kanale. Dziękuję i do zobaczenia.